My first question is uh, a little bit easy question uh, about Poland and how do you feel here?
Moje pierwsze pytanie dotyczy Polski oraz tego, jak się tu czujecie.
Oh, we really enjoy coming to Poland. We uh, we uh, had the opportunity to play here in it was nineteen eighty-eight was our first time.
Bardzo lubimy przyjeżdżać do Polski. Pierwszy raz graliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Było to zanim runął mur i kiedy żelazna kurtyna dzieliła Europę.
So before the wall had come down, the Iron Curtain was still draped across Europe, and uh, so it was really a very interesting time to uh, to come.
To była bardzo interesująca rzecz przyjechać tu w takich czasach. Zawiązaliśmy w Polsce wiele wspaniałych przyjaźni i od tego czasu regularnie odwiedzamy Polskę, podobnie jak inne kraje w Europie.
And uh, and uh, we made some good friends in Poland. And so since then, um, you know, we've uh, come uh, regularly to this country, like everywhere in Europe.
I zawsze nam się tu podobało, bo zawsze mieliśmy tłumy na koncertach.
And yeah, we always really enjoy it. It's always great crowds.
Uh, my Jamaican friend said that he's, he feels in Poland like at home.
Jeden z moich znajomych Jamajczyków mówił, że czuje się w Polsce jak w domu.
<laughs> I've never been to Jamaica, so I have no idea.
Nigdy nie byłem na Jamajce, więc nie mam pojęcia, ale uwielbiam dobre pierogi.
But uh, well, I love a good pierogi. Yes. <laughs> No, uh, yeah, there's lots of Polish people in Canada too, of course, and Eastern European people.
W Kanadzie mieszka wielu Polaków i wielu ludzi z Europy Wschodniej.
So I'm not unfamiliar with uh, with uh, some of these things.
Nie mogę więc powiedzieć, że nie znam tych rzeczy, ale oczywiście zawsze jest dobrze, kiedy można pojechać do danego miejsca i doświadczyć tego wszystkiego na miejscu.
Uh, but of course, it's always nicer to when you can go there and experience it yourself.
Mm-hmm. You said that you had uh, some friends here in Poland, and I wonder if you know any Polish bands.
Mówiłeś, że masz tu znajomych w Polsce, a czy znasz jakieś polskie zespoły?
Uh, not new bands, I don't think. Um, sometimes I know bands from countries, but I can never remember their names because <laughs> I get,
Nie sądzę, żebym znał jakieś nowe zespoły. Czasami jest tak, że znam zespoły, a nie pamiętam ich nazw. Nie mam w głowie żadnego nowego polskiego zespołu, który mógłbym wymienić.
you know, uh, um, what I always uh, remember about Poland is great posters, great artwork.
Natomiast to, co pamiętam zawsze z Polski, to wspaniałe plakaty.
Um, I think there's Poland has a, a history of great graphics.
Polska ma historię wspaniałej grafiki.
So I remember that. And there's a really a wonderful poster made for this tour here in uh, in Poland.
To samo dotyczy plakatu, który promuje naszą trasę.
Although I don't see it here tonight, as there's the, the giant banners for tonight's show.
Co prawda tutaj go nie widziałem, są tu jakieś duże banery, ale być może będzie jutro w Warszawie.
But uh, Artur, uh, the, the fellow who arranges our shows uh, in Poland, uh, sent me a, a copy of the, I guess maybe it'll be in Warsaw tomorrow, and just, it's just a wonderful poster.
Natomiast człowiek, który promuje nas tutaj w Polsce, przysłał nam ten plakat i jest on wspaniały.
Uh, here in Zgorzelec, you are for the first time, yeah?
W Zgorzelcu jesteś po raz pierwszy, prawda?
Yeah, the first time in this, uh, in this city and, uh, kind of in this area too.
Tak, tutaj jesteśmy po raz pierwszy.
I mean, we've been to Dresden, Wrocław, and Prague, uh, but this is kind of a new little pocket, a new corner of Europe that, uh, that we haven't played in before.
Można powiedzieć, że jesteśmy po raz pierwszy w tym rejonie. Byliśmy w Pradze, Dreźnie, Wrocławiu, ale w tym zakątku jesteśmy po raz pierwszy.
And in fact, in this tour, um, we play here and in, uh, uh, Białystok.
Natomiast podczas tej trasy gramy tutaj. Graliśmy w Białymstoku, gdzie byliśmy po raz pierwszy.
We haven't been before, and also, uh, uh, what was the Os?
Byliśmy też w Gdańsku, chociaż tam już graliśmy.
Well, we've been to Gdansk before, but yeah, we were there. Uh, Os, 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 Osrich. I have it right here. I'll just pull up my pocket calendar.
Jeszcze tutaj sobie zapisałem Olsztyn, więc to jest nowe miejsce.
Yeah. Olsztyn. Olsztyn. So this is a new place in uh, Białystok.
Białystok, długie trasy, ale przynajmniej drogi są porobione.
Um, yeah, well, it's some bigger drives in Poland. <laughs> But at least they paved the roads. That's nice. <laughs>
You have your favorite place in Poland or not yet?
Macie swoje ulubione miejsca w Polsce?
Uh, well, I mean, Wrocław is was our first town we ever came to. It's uh, and uh, we have a good friend, Arek Marczyński, in there, and uh, so I have uh, good memories of Wrocław, and uh, Szczecin was where we had our van stolen, so
Ulubione miejsce? Wrocław to jest pierwsze miejsce, które odwiedziliśmy w Polsce i mamy tam znajomego Arka Marczyńskiego. Mam dobre wspomnienia z Wrocławia, mam dobre wspomnienia, gdzie nam ukradli samochód.
<laughs> not so good memories of Szczecin, but uh, Why?
To są takie drobne wspomnienia ze Szczecina.
But uh, oh, we had our van stolen in the yes, and we had to buy it back from the mafia.
Musieliśmy odkupić go od mafii, to było bardzo interesujące.
It was uh, it was <laughs> all very stressful. <laughs> But uh, yeah, no, I, uh, <laughs> at least you could get it back. You see, in Poland you get your car stolen, but you can at least get it back.
W Polsce ukradną coś, ale masz jakiś sposób, by to odzyskać.
You know, as and anywhere else, it's just it's just gone.
W każdym innym miejscu tracisz to.
Well, it's an honor when people are big fans and and uh, you know, it's you know, I, I of course grew up with uh, my favorite bands, all the, you know, the big punk rock bands in the seventies and eighties, and uh, it was always really exciting to play with a band that you always admired.
To jest zaszczyt, jeżeli ma się wielkich fanów. Ja również dorastałem mając wielkich idoli, takich jak znane zespoły punkowe z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
And so, yeah, it's, it's of course, it, it makes you feel good that you've uh, made someone happy and that they've enjoyed the music.
To zawsze dobrze jest mieć poczucie, że dało się komuś radość i że komuś podobała się muzyka. My też teraz próbujemy robić i ściągać na koncerty ludzi i mieć swoich fanów.
And, you know, um, you know, we, that's what, you know, essentially what we're trying to do, have fun ourselves and to uh, make the crowd and the people feel good about the show and good about, uh, you know, the experience of, of the music.
Mieć poczucie tego, że zrobiło się dobry show, to oczywiście jest bardzo satysfakcjonujące.
So, of course, it's very flattering.
Mm-hmm. I wonder, uh, do you have similar uh, dream?
Zastanawiam się, czy masz podobne marzenia.
Uh, no, I don't think there's any band that I'm dreaming of playing. <laughs>
Myślę, że nie ma takiego zespołu, o którym bym marzył, żeby wystąpić przed nim, chociaż żałuję jednej rzeczy.
uh, I have a regret, though, that I never got to see the Ramones.
Żałuję, że nigdy nie widziałem Ramonesów.
I never had the chance.
Nigdy nie miałem takiej szansy.
Anytime they played in, in Vancouver, uh, I wasn't, I wasn't there. I missed them every time.
Zawsze kiedy grali w Vancouver, nigdy mnie tam nie było, więc żałuję, że nie widziałem Ramonesów.
So I wish that I had seen the Ramones. I would have loved to have played a show with them, just because they are sort of, you know, all-time favorites from way back.
Chciałbym z nimi zagrać, bo oni są moim ulubionym zespołem.
Well, we do we do our own version with the Hanson Brothers. We, uh, we do our tribute to the Ramones.
Gramy nasze wersje ich utworów, to jest taki hołd dla tego zespołu.
So I can, I may not have seen them or play with them, but I can pretend to <laughs> be like it.
Nigdy ich nie widziałem ani nie grałem z nimi, ale mogę udawać, że tak było.
What we will, uh, what will be, what we will be able to hear?
A co dziś usłyszymy na koncercie?
Uh, well, we don't have the our new, we have a new E P, four-song E P that we have for this tour, but it's all remixes by, uh, dub producers or electronic producers who have recreated four of our songs.
W Zgorzelcu co usłyszymy? Przed trasą wydaliśmy nowy album, ale to były remiksy stworzone przez producentów dub. Oni ponownie stworzyli nasze piosenki, więc nie możemy ich zagrać. Więc w tym znaczeniu nie mamy nowych utworów do zagrania.
So we can't really play them, so there's nothing really new to play in that respect.
Natomiast wystąpimy z nowymi nagraniami, które gramy od lat.
Uh, so we dragged up some, um, some old songs we haven't played in many years. Um, so if you have seen No Means No a lot, you'll see some songs that maybe, uh, we, you know, that you might not have seen us play, or maybe not for a long time. So, um, every time we go out, we try to make, uh, resurrect old songs, different old songs, not always the same.
Więc jeżeli dużo oglądaliście No Means No, możecie usłyszeć utwory, których dawno nie słyszeliście. Zawsze jak wychodzimy na scenę, staramy się odświeżyć nowe piosenki.
Um, uh, and just for that reason, I mean, we play a lot, and people have seen us many times.
Nie są to zawsze te same piosenki. Gramy dużo, jest wiele osób, które widziały nas wiele razy.
A lot of our really loyal fans have seen us many times, so try to make each time, uh, the, the, the set to be different, you know.
Mamy wielu lojalnych fanów, którzy wielokrotnie przychodzą nas zobaczyć, więc zawsze staramy się, by ta setlista była inna.